No dzisiaj miał być taki dzień chyba robiący dużej ilości kilometrów, bo <clears throat> 500 kilometrów dojazdówki, później dosyć krótki OS, 120 kilometrów, co prawda samych wydm. Przejechaliśmy dojazdówkę spokojnie, wyglądało, że wszystko jest dobrze. Oczywiście po 500 kilometrach w rajdówce zawsze jest trochę takiego poczucia, że człowiek jest wytrzęsiony, ale <clears throat> jesteśmy na Dakarze, a nie na przejażdżce. Więc ruszyliśmy żwawo do OS-u. Pierwsza wydma, druga, trzecia, dosyć ścięte, w końcu uderzenie tak silne, że znowu wszystko mi odjęło, po prostu odjęło mi prawą rękę. Nawet w pewnym momencie mówię: Łukasz, nie wiem co robić, czy jedziemy dalej, czy no, musisz wybierać. To straszny moment, bo Łukasz też widział, że ja nie jestem w stanie dalej jechać. I zwolniliśmy na tyle, żeby zjechać do mety OS-u, no bo jesteś na środku gdzieś wydm, nie wiesz gdzie jechać i co zrobić. No naprawdę piekielnie bolało. Nawet podejrzenie moje było, że tam jest coś już takiego, czego nie będzie można naprawić. No więc kiedy przyjechaliśmy do biwaku, od razu doktor nasz, który obsługuje X-Raid i Audi, zrobił mi pełny egzamin, różnego rodzaju ćwiczenia, sprawdzenia, czy nie mam jakichś neurologicznych rzeczy. Pewnie dobrze mówię albo i nie, będzie się śmiali, jak to brzmi, ale z perspektywy mojej, no po prostu pierwszy raz zrozumiałem, że mogę coś popsuć więcej i dlatego poszliśmy do szpitala tutaj, zrobili mi i prześwietlenie, i tomograf. I okazało się, co jest dla mnie najważniejsze, wszystkie kości są całe, są niepołamane. Jakiś ucisk na nerw, który Marcin już wcześniej wyczuł i cały czas to w jakiś sposób rozmasowywał, rozciągał, jest duży, także dzisiaj usztywnią mi szyję na noc, żebym spał w sztywnej szyi, żeby jak najbardziej dać odpocząć mięśniom i temu wszystkiemu, co robi ten ucisk, bo się okazuje, że po prostu mam jakiś nerw uszkodzony, czy przyciśnięty, nie wiem, czy on przy uderzeniu się w jakiś sposób dotyka. No jest to taki wystrzał, jakby ci wysadzało szyję i za chwilę przestaje działać ręka. I to jest, doktor się pytał, czy chcę kontynuować, no bo <clears throat> jak nie działa jedna ręka, to oni się boją, czy ja po prostu skręcę. Ja mówię, że jeżdżę lewą ręką, że moja lewa ręka obsługuje kierownicę, a tu czasami po prostu nie mogę zmienić biegów. Na szczęście taki moment, kiedy to tąpnie, trwa 20-30 sekund i ta ręka powoli, powoli wraca i mogę próbować jechać dalej. No, obiecaliśmy, że będziemy te kilometry robić, więc jedziemy. No, z bólem piekielnym. Łukasz już się lepiej czuje i to jest najważniejsze, bo przynajmniej jeden jest w lepszej formie, ale Ale duże przeżycie. No. Nie pamiętam takiego ciężkiego Dakaru, bo jechałem już 10 Dakarów i były naprawdę ciężkie w różny sposób, ale ten jest ciężki inaczej, bo ja zawsze wszystkim mówię, ból to tylko kwestia samopoczucia. Ból przemija, a chwała jest wieczna. I dlatego trzeba z tym bólem w jakiś sposób sobie radzić. I no niestety boję się, że on chce mnie pokonać, a ja się próbuję nie dać. No, będę walczył i wierzę, że dojedziemy te kilometry. Obiecałem to dla Wielkiej Orkiestry. Moi sponsorzy też czekają na to, że może jednak do tej mety dojedziemy, a mam świadomość, że jutro znowu no chyba najtrudniejszy dzień, bo maraton, wyobraźcie sobie 500, chyba 80 czy 560 kilometrów po wydmach, cały czas po wydmach, przez te 2 dni, bez serwisu, bez pomocy, śpimy w namiocikach, gdzie będzie <clears throat> tylko racja wojskowa zrzucona, organizatorzy dadzą nam namioty i śpiwory i stamtąd znowu rano ruszymy jechać dalej. Także przed nami ciężki dzień, zaraz założę ten kołnierz i spróbuję zasnąć. Może jutro będzie lepiej.
Jesteśmy po piątym etapie i mamy dwie wiadomości, dobrą i złą. Wiadomość dobra jest taka, że skończyliśmy ten etap. Ku mojemu zdumieniu wydmy przejechałam tak, bo ten etap to było 118 km i 100% po wydmach. I pierwszy raz jechałam je bez zaciśniętych zębów, prawie że z uśmiechem na ustach. Więc to jest naprawdę dobra wiadomość i to jest może jakaś szansa na przyszłość, że jednak kiedyś się przełamię i nauczę się jeździć po wydmach. Natomiast zła wiadomość jest taka, że wpadliśmy w jedną taką dość potężną dziurę i Jacek, pilot, niestety ucierpiał i bardzo boli go w tej chwili kręgosłup. Będziemy próbowali go uratować, będziemy próbowali załatwić jakiegoś masażystę, żeby postawił go do jutra na nogi. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Jestem po piątym etapie. Dzisiaj mnóstwo dojazdówki, bo ponad 500 kilometrów. Natomiast ja tą dojazdówkę traktowałem jako formę odpoczynku. Odcinka mieliśmy 118 km po wydmach. Można powiedzieć, że to było takie preludium przed najbliższymi dwoma bardzo długimi, bardzo ciężkimi dniami. Już wiem, że na pewno dadzą te 2 dni w kość, sądząc po terenie, po jakim się będziemy ścigać. No całe szczęście jestem nadal w grze, jestem na mecie, cały zdrowy, a myślę, że to najważniejsze, bo nawet nie mamy jeszcze półmetka rajdu.
Jesteśmy po stage'u piątym. Myślę, mogę powiedzieć, że to naprawdę krótki, ale intensywny odcinek. Jeden, myślę, że z najbardziej niebezpieczniejszych, jakie jechałem w życiu. Mogę powiedzieć, że całą drogę przez to, jak światło świeciło na wydmy, nie było widać nic. Nagle robiły się wielkie skoki, auto latało. Ja miałem pełno w portkach, ale myślę, że naprawdę zrobiliśmy dobrą robotę, bo widziałem na tablicy, jak przyjechaliśmy, że jesteśmy dziewiąci w generalce.
Więc zobaczymy, czy zostaniemy na tej pozycji. Myślę, że w klasie też jesteśmy wysoko i to, co wytrzymał dzisiaj ten samochód, to naprawdę jestem pod wrażeniem.
No dzisiaj chyba nie odrabiamy strat, ale jeszcze jestem trochę przerażony. Dzisiaj były takie wydmy, powiedziałbym, na odwagę, także trochę mi jej dzisiaj brakowało. Ale spoko, w jednym kawałku jesteśmy na mecie, także nie będzie chyba wiele roboty z samochodem. No i od jutra znowu ciśniemy i mam nadzieję, że zaczniemy znowu odrabiać.
Fajny dzisiaj odcineczek był. Początek bardzo mnie przerażał, bo nie jeździliśmy dużo tym samochodem po wydmach, to tam zrobiliśmy parę kilometrów w Maroku. Na początku się bałem okrutnie, ale tak w miarę czasu rozpędzałem się, rozpędzałem się. Jak już tak naprawdę się rozpędziłem, już fajnie szło, już autko fruwało, latało i tak dalej. Już było naprawdę szybko, no to mi się odcinek skończył, no i trzeba było jechać na metę. No ale fajnie, jutro myślę, że się pościgamy. Chociaż dzisiaj Kanamy strasznie szybko pojechały. Mam tam jakiś pomysł na to, ale jutro na pewno powalczymy, bo już tempo mamy dobre na wydmach, także już mnie nie straszą, że możemy jutro iść pełnym piecem.
Jesteśmy na mecie piątego etapu. Co to była za jazda? 240 km przez środek po prostu pustyni po piachu, podzielone na dwa odcinki nawigacyjne po 120 km. Limit czasu na każdy z tych odcinków był po 3,5 godziny. My pierwszy przejechaliśmy w godzinę 20, a drugi w godzinę 07 i wjechaliśmy na metę całego etapu jako pierwsi. To nie ma żadnego znaczenia, bo to są odcinki nie na czas, tylko nawigacyjne, ale chodzi o to, że na trasie nawigacyjnej żeśmy wyprzedzili inne samochody prędkością i jakby celnością trasy. Ostatnią załogę wyprzedziliśmy jakieś 70 km temu na takim jednym waypoincie, gdzieś kilka aut szukało tego waypointa na takim plateau między dwoma wydmami. Myśmy go znaleźli jako pierwsi i rura. I rura mniej więcej piąty bieg, czwarty bieg, pedał w podłogę przez prawie godzinę, także nie mam dzisiaj prawej nogi. Zobaczymy, co będzie <laughs> wieczorem, bo już mam jeszcze do jechania 200 km autostradą, będę używał lewej nogi. Natomiast pierwszy odcinek to był odcinek na regularność, bardzo szybki dzisiaj. Udało nam się chyba popełnić mało błędów. Mieliśmy jedną przygodę, no tak potężnie nie trafiłem w taką bramkę. Trafiliśmy w dwa rowy, podbiło nam dosyć mocno tył, myślałem, że będzie rolka. Na szczęście spadliśmy na cztery koła i pojechaliśmy dalej. Ale niesamowity dzień. Prawdziwy, prawdziwy Dakar dla takich zawodników jak my, czyli Silversów w klasycznych samochodach. To jest absolutny, absolutny sztos. Nie wiem, czym nas zaskoczy organizator jutro, bo dzisiaj jestem całkowicie usatysfakcjonowany tą jazdą. Jest po prostu przecudownie.
Piąty odcinek niezwykle dynamiczny, niezwykle szybki, momentami wręcz hardkorowy. Łukasz i Michał serwis opuścili bardzo wcześnie rano, około 5:30 i po przejechaniu około 160 km drogi dojazdowej stanęli do pierwszego testu na regularność, który poszedł wyjątkowo dobrze. Jechali go bardzo szybko, jak na warunki, które ich otaczały. Na tyle szybko, że wyprzedzili około 20 kilku samochodów. Kolejny test to już był test nawigacyjny, który również poszedł im bardzo dobrze. Kolejny, drugi test nawigacyjny również, można powiedzieć, zaliczony. Ale tu zaczynają się pierwsze kłopoty na mniej więcej 413 kilometrze. Na wydmach zakopują się po raz pierwszy. Udaje im się oswobodzić dzięki wspaniałej pomocy innych uczestników. Pikanterii dodaje fakt, że samochód, który przyjechał ich wyciągnąć, sam się zakopał, więc najpierw musieli odkopać tamten samochód, a potem swój i w tym miejscu spędzili kilka godzin. To spowodowało między innymi, że w sumie niedaleko mety, jakieś 5 kilometrów, w Porsche zabrakło paliwa. I znowu zaczęła się walka o to, jak dotrzeć do mety. I to, co podkreślali obaj, Łukasz z Michałem, dzisiaj bardzo wyraźnie poczuli tego wspaniałego ducha Dakaru, gdzie każdy stara się zadbać o każdego, każdemu udzielić pomoc. Mówią, że jednym z takich widoków, które zapamiętają na długo, to ciężarówka, która holuje za sobą kilka rajdówek tak, żeby przejechały linię mety. W tej chwili załoga jest w drodze na biwak, przed nimi kolejnych dobrych kilka godzin jazdy. Odcinek bardzo ciekawy, bardzo trudny, momentami hardkorowy, ale na pewno zostanie zapamiętany jako odcinek, który pokonali Łukasz z Michałem, ale też również inne załogi dzięki wspólnej życzliwości.